Witajcie kochani. Wiem, że tak samo jak ja lubicie planszówki. Dlatego dzisiaj postanowiłam pokazać Wam, w jaki sposób przygotować planszę oraz pionki do gry w kółko i krzyżyk. Do przygotowania tej gry będą Wam potrzebna kartka papieru, nakrętki, ym, linijka oraz markery, naklejki lub obrazki, które będziecie mogli przykleić na nakrętki. Ja do tego będę używała dwustronnej taśmy klejącej, natomiast Wy możecie skorzystać z kleju albo plasteliny. Żeby przygotować planszę, yy, za pomocą linijki i markera na kartce musicie narysować cztery linie. Dwie z nich pionowe w większej odległości i dwie poziome. Linie mają się ze sobą przecinać, tak żeby stworzyły dziewięć pól. Uwaga! jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Mam nadzieję, że liczyliście ze mną. Wasza plansza już jest gotowa. Proste, prawda? Przyszedł teraz czas na pionki. Żeby y, przygotować pionki, ja znalazłam trzy sposoby. Pierwszy z nich to użycie nakrętek w dwóch różnych kolorach. Czerwony, niebieski. Proste, prawda? Ale dla Was chyba za proste. Dlatego jest też drugi sposób. Na nakrętkach możemy markerem narysować kółko oraz krzyżyk. Trzeci sposób to taki, w którym będziemy naklejać na nakrętki wybrane przez Was obrazki. Ja użyłam króliczka i kurczaczka. Do moich nakrętek wykorzystałam szablony, które tutaj Wam pokazuję. Jak widzicie, to są szablony o tematyce świątecznej, tematyce świąt wielkanocnych. Ja osobiście używam ich do przygotowywania kartek dla moich najbliższych. Z tego powodu, że nie mam naklejek, to żeby przykleić moje rysunki, użyłam dwustronnej taśmy klejącej i za jej pomocą przymocowałam to do naszej nakrętki. W ten sposób, spójrzcie, wasza gra z kółka i krzyżyk zamienia się w grę w króliczka i kurczaczka wielkanocnego. Pamiętajcie, że jak używacie naklejek albo obrazków, fajnie, żeby były one w jednej tematyce, czyli na przykład grzybki, nie muszą to być wszystkie muchomory, może być muchomor i podgrzybek, listki, które będą w różnych kolorach, ale będą stanowiły jedną grupę, czyli grzybki i listki, tak jak u mnie kurczaczki i zajączek. Takich nakrętek z każdego rodzaju powinniście przygotować co najmniej pięć. Skoro wszystkie elementy są już gotowe, czas przypomnieć sobie zasady gry. Powinniście do gry zaprosić drugą osobę lub jeżeli chcecie, podzielcie się na dwie drużyny. Jedna drużyna to kółka, druga to krzyżyki. Waszym zadaniem jest, aby w linii poziomej, czyli w tej linii pionowej, czyli w tej linii, tu potrzebujemy ostatniego krzyżyka pionowej, bądź na ukos, czyli w ten sposób, o, tak, lub oczywiście w drugą stronę, ułożyć trzy takie same znaczki. Zadaniem drużyny przeciwnej jest, aby to ułożenie utrudnić. Jeżeli jako drużyna kółek ułożyliście wasze pionki w ten sposób, wygraliście. Jeżeli natomiast drużyna przeciwna was uprzedziła i w tym miejscu położyła krzyżyk, to musicie szukać innego sposobu na ułożenie waszej linii. Jeżeli jesteście drużyną kółek, możecie wasz pionek ułożyć w tym miejscu i wygrywacie. Jeżeli jesteście drużyną krzyżyków, wasz pionek powinien trafić w to miejsce. Ta drużyna, która jako pierwsza ułoży swoje pionki w odpowiednich polach, wygrywa. Mam nadzieję, że zasady gry są dla Was jasne. Jeżeli nie, Wasi rodzice na pewno znają tą grę i wytłumaczą Wam, jak wszystko powinno się odbywać po kolei. Ja tylko chcę jeszcze Wam powiedzieć, że Wasza gra jest o tyle fajna, że możecie ją wykorzystywać kilkakrotnie, co oznacza, że dbamy w ten sposób o środowisko. Nie marnujemy kolejnych kartek na rysowanie kratek, kółek, krzyżyków w grze, tylko wykorzystujemy to, co stworzyliśmy, wiele razy. Życzę Wam udanej zabawy, dużo uśmiechu, zdrówka, bawcie się dobrze, ściskam, pozdrawiam i do następnego usłyszenia. Buziaki, pa!